Pajasia Prasia.
Rozdział trzeci.
Musieliśmy wysiąść z tramwaju i nagle ja pierwszy spostrzegłem wysoko, tuż pod chmurami, jakiegoś olbrzymiego potwora, który kołysał się w powietrzu i huczał jak młyn. Hej, bracia, spójrzcie w niebo, zawołałem. Wszystkie krasnoludki jak jeden mąż zadarły noski ku górze. Wielu ze zdziwienia nawet usta pootwierało. Ach, przecież to jest powietrzny statek, ucieszył się Mądrala. Chciałeś powiedzieć balon powietrzny, wtrącił Skoczek. Nie, nie, właśnie statek, a właściwie sterowiec, odrzekł Mądrala. Balon, sterowiec, to chyba to samo, zapytał marynarzyk. To wcale nie jest to samo, objaśniał Mądrala. Sterowiec to taki statek powietrzny, który leci tam, dokąd chcą pasażerowie w łódce. To znaczy, że można nim kierować w dowolnym kierunku. Zaś zwykły balon poleci tam, dokąd go wiatr poniesie. W czasie naszej rozmowy sterowiec zbliżał się coraz bardziej, tak, że mogliśmy przyjrzeć mu się z łatwością. Sterowiec składał się z długiego kosza, na przodzie którego znajdował się ster. Kosz był na długich sznurach przymocowany do dziwnego żaglowego balonu, mającego kształt długiego cygara, po obu bokach którego znajdowały się dwa szybko obracające się koła, z łódki zwisał aż do ziemi sznur. Chłopcy, wdrapmy się po tym sznurze na balon i odbędziemy piękną podróż powietrzną, zaproponował marynarzyk. I nie czekając na odpowiedź, schwycił sznur ze zwinnością prawdziwego marynarza i szybko wzniósł się w górę. Za jego przykładem poszli i inni, starając się jak kto umiał. Po krótkiej chwili siedzieliśmy już wszyscy. Jedni w koszu, jedni na długim żaglowym cygarze, a inni nawet na sznurach łączących łódkę z cygarem. Mądrala, obejrzawszy dokładnie kosz, znalazł w nim motor i puścił go w ruch. Sterowiec wzbił się wysoko, wysoko i zrobiwszy nagły zwrot, poleciał w kierunku, który mu nadał Mądrala. Ja, strojniś, usadowiłem się przy samej burcie łódki i obserwowałem przez mój monokl ptaki latające wokół naszego sterowca i podziwiające najwyraźniej niezwykłych podróżników. Lecieliśmy dość długo. Pod nami przewijały się miasta, wsie, osady, pola, łąki, lasy, jeziora, rzeki. Patrzcie, patrzcie, zawołał nagle Mądrala. Zbliżamy się do Krakowa. Już widać Mariacką wieżę, Sukiennicę i mury Wawelu. Zaraz wylądujemy i obejrzymy dawną stolicę Polski.
Niestety, nawet nasz mądrala nie wiedział, jak zmusić sterowiec do opuszczenia się na ziemię. I przestraszeni postanowiliśmy tak długo latać, dopóki sam sterowiec nie osiądzie na ziemi. Ale my, elfy, nie umiemy się długo smucić. Mamy czyste sumienie, wiemy, że nam nic złego się nie stanie. Po chwili więc w naszym napowietrznym statku znów panowała dawna wesołość i pełni ciekawości spoglądaliśmy wciąż na uciekającą pod nami ziemię. Oto Zakopane i Tatry. Tu jest granica Polski. Zaczyna się Czechosłowacja. Teraz skręcimy nieco, aby zobaczyć Austrię. Teraz jesteśmy nad stolicą Austrii, nad Wiedniem. Jeszcze chwila, a będziemy we Włoszech. Nie przestawał objaśniać Mądrala, który tak dobrze znał całą drogę, że od razu poznawał wszystkie miejscowości, nad którymi przelatywaliśmy. Wreszcie ujrzeliśmy w dole morze. W tej jednak chwili Mądrala zauważył, że w motorze się coś zepsuło i że będziemy zmuszeni opuścić się na wodę. Boże, wszyscy się tak potopimy! Przestraszył się Trójkącik. Nie, nie bój się. Ten kosz łódka jest tak zbudowany, że będzie utrzymywał się na powierzchni wody i jakoś dobrniemy do brzegu. Zresztą może spotkamy na morzu jakiś okręt, to nas wszystkich zabierze na pokład. A tymczasem nasz sterowiec opadał coraz niżej i zbliżał się ku morzu. Spójrzcie, spójrzcie, jakie okropne ryby są tu we wodzie! Zawołał Turek. To są rekiny, powiedział Riki. One widocznie myślą, że dostanie im się wspaniały kąsek, gdy powpadamy do wody. Ja myślę, że to nie jest chyba przyjemne być pożartym przez rekiny, rzekł płaczliwie balonik. W tej chwili silny podmuch wiatru tak zakołysał naszym okrętem, że kilkunastu z nas wypadło z łódki, chwytając się jednak na szczęście za burtę, sznury, a nawet za ster. W liczbie tych, których wiatr wyrzucił z łódki, znalazłem się i ja, strojniś. Jeszcze jeden błysk oka i znalazłbym się w paszczy ogromnego rekina, który już wysunął się nieco z wody, żeby mnie połknąć. Na moje szczęście zawisłem jednak na jednym ze sznurów i dzięki temu nie wpadłem do wody. Tymczasem Mądrala, chcąc wybrnąć z niebezpieczeństwa, kręcił tak długo w motorze, aż nasz sterowiec wzbił się znów w powietrze, a po 3 minutach wylądowaliśmy szczęśliwie na brzegu morza.
Jeśli bajka podobała się Tobie lub Twojemu dziecku, nie zapomnij kliknąć łapki w górę oraz przycisku subskrybuj wraz z dzwoneczkiem koło niego. Dzięki temu będziesz dostawać informacje o nowych bajkach i legendach na tym kanale.